I to mój dzisiejszy włościa. No i z rana trochę pochmurnie, trochę wietrznie. Jeziorko przy Biskupinie. I nagle widzimy ruiny z czternastego wieku zamku. Mieszkał tu sędzia kaliski Mikołaj z rodu Nałęczów i zwali go Diabłem Weneckim. To musiał być dobry wariat. No i taki tam drogi do wioski. Oczywiście w niej podjazd. Podjazdy. Trochę wiatru. A tam jest żnin. I trafiłem na taką atrakcję. Przejazd jakiejś kolejki. Co by nie było. Jakieś nowe badziewie gówno i po środku proszę. Bunkier z drugiej wojny. A taki tam żniński park. W sumie to kurde. Można całkiem przyjemnie i nad wodą. Tu całkiem ten park dobrze, że nie wybetonowany, tylko wysypany. Spoko. No i dobra, czas na rynek w Żninie. Klasztor tysiąc czterysta czterdziesty siódmy. No miło, że są momenty, w których nawet zrobiona jakaś taka ścieżynka. No ale cały czas pod wiatr. O, masz. Wieje hardkorowo, a wiatraki powyłączane. Bez sensu. Wiatr, kocie łby. Lubię to ja. Lubisz i ty. Dwór Marzeń admirała Józefa Unruga. Trochę z dupy to było oznaczone, ale okej.
A i czas na kolejny kościółek, chyba tysiąc osiemset czterdzieści osiem, coś takiego. I dwór, jakoś osiemnasty, dziewiętnasty wiek tutaj. Polska szarańcza. A tu mamy kopalnię soli w Wapnie, znaczy była. No tam w tysiąc dziewięćset jedenastym już brano sól. Chyba była druga co do wielkości w Polsce. Ale w dziewięćdziesiątym siódmym zalało chodniki korytarza wodą. No i nawet yy, się obsunął tutaj, że centrum obsunął się centrum. Obsunęło się centrum też tutaj yy, miasta Wapna. No i zamknęli. A i kolejny śmietnik wystawili dla mnie. I znowu niby z górki, a pod wiatrem. Bo za mało wiatru i podjazdów. Wiatr z deszczem, no to już kurwa przesada. Za to mamy taką luksusową wiatkę. I oczywiście, no teoretycznie można sobie tam usiąść. I zamek, czy tam jakaś baszta mieszkalna, rycerska. Tu jakieś dobudówki, cudawianki w Gołańczy. Rycerska wieża tam z trzynastego. Tak? trzynastego, chyba trzynastego, chyba czternastego, nie, chyba czternastego to było. To było czternastego wieku, no nieważne. Ale widać jaki, o, jakie fajne foliowe schronienia przed deszczem robili wtedy. Jak miło trafić na jakąś ścieżkę rowerową. Piękne okoliczności przyrody. Nasze słoneczko. Bele. Znowu te trutnie. Darmo zjadę. Nie wiem nic. Ścieżka otoczona mirabelkami i jabłoniami. A tak mordę cieszę, bo wreszcie nie wieje w ryj tak mocno. Ale kolejna rzecz. Czy dzisiaj już nikt nie zbiera Śliwek czy jabłek z takich drzewek, no zobaczcie. Pełno. Pełno. Poza osami nie widziałem nikogo, żeby był zainteresowany jabłkami. A jakby no trudno. Tamta fajna ścieżka prowadziła klasycznie donikąd, więc czas pojechać chodnikiem wzdłuż. No wieje, no. Ale przynajmniej te badziewia nie wrócą. No i proszę, jakiś cmentarz ewangelicki. No dokładnie tak. A tam pałac Margol... Margonin? Chyba tak. I jeszcze tam gdzieś jest pomnik chyba Wybickiego, no ale już nie chcę się tam jechać. Skoro przed chwilą popadało, aż wszystko jeszcze mokre, no to może sobie wyjść na chwilę słońce, żeby za chwilę znowu padać. I na koniec dnia, jak już człowiek ma kurwa dość, no to droga oczywiście gdzieś w pizdu. No kurwa. Załamka rozjeżdżona ciągnikiem. Jebane mapy Google'a. No tak prawie na zakończenie dnia. Słońce sobie wylazło. A któż to? Dzień dobry.